Grande finale! Cudowna mutacja przewspaniałej gry Trójgłowa Gwiazda Broadwayu. A nasza wersja to pięciogłowa gwiazda Broadwayu, dlatego zagramy w nią wszyscy. Będzie polegać na tym, że będziemy stać w rządku, ja będę grał na gitarze i będziemy śpiewać po słowie jedną piosenkę. Teraz potrzebuję od was sugestii tytułu jakiegoś niesamowitego musicalu. Wow! Czad.
Zmyślonego może być.
Zmyślonego, nie musi być realne, naprawdę. Ryby słodkowodne! Ryby słodkowodne! Jakie to piękne jest. I tytuł wielkiego hitu z musicalu Ryby słodkowodne.
Węgorz.
Ból, ból, węgorz! Ból, ból, węgorz! Okej. Ryby słodkowodne, ból, ból, węgorz. Ale to będzie piękne. Dobra.
To był
Okej, śpiewamy po słowie.
No.
Jeszcze raz, ryby słodkowodne, ból, ból, węgorz.
Ból, ból, węgorz!
Ale w C-dur.
Dobra.
Dla Eli.
Dla Eli. Z dedykacją dla Eli. Byłem kiedyś nad morzem z Elą i był tam węgorz. Mój ból
Węgorzy jest
Piękny.
oraz Ela,
która kocha
Mnie.
powiedziała mi
słodko
ból, węgorz, pocałowała
Ból.
nie w usta.
I
poczułem jak
Rozkochałem
ją
sobie.
energicznie kochamy się
bardzo! Mordo!
Ona!
Mówi nie! Kochanie! Stop!
Zatrzymaj!
Rozbieraj!
Si
Węgorza!
Ból,
Ból, węgorz, jak
malowane usta
jego były czerwone
niczym korale.
Okej, to wszystko. Dzisiaj wystąpiła przed wami grupa pierwsza B w składzie Miku, Patryk, Marcin, a ja, czyli Szymon.
Może jakiś bis? Jakiś bis? Ja myślę, chłopaki, że